Cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyłem elytrę oraz zabiłem smoka. Zapraszam! Jak już widzieliście w poprzednim odcinku, po tym jak zbudowałem tą automatyczną wieśniarkę, zacząłem się za ogarnianie wieśniaków. Szukałem mendingu, ochrony 4 i niezniszczalności. Po pewnym czasie znalazłem zaklęcie z ochroną 4. Poszedłem zdobyć jakieś rzeczy, żeby zablokować trade'a. Potem postanowiłem znaleźć zombiaka i go zagonić, żeby zrobić sobie zniżki u villagerów. Następnie udałem się do kopalni zdobyć jakieś rzeczy. Stop! Teraz niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego mam netherowe brodawki. Otóż posiadam je, ponieważ wcześniej byłem w netherze je zdobyć, a nie mam tego niestety nagranego. Po tym jak zrobiłem miksturki, poszedłem zobaczyć, jak działa moja farma żelaza. Jak widzicie, działa bardzo dobrze. Po tym jak zrobiłem mikstury, poszedłem uleczyć pierwszego villagera. Potem szybka wycinka pobliskiego lasu, żeby zdobyć drewno. Drewno te przyda mi się, aby upięknić mój trading hall. Po tym, jak uleczyłem ostatniego zombiaka, a raczej go przygotowałem, zacząłem budowę trading hallu. A na koniec postanowiłem nazwać swoich villagerów z jakimiś potrzebnymi enchantami. Podczas następnego pobytu w kopalni znalazłem spawner zombiaków, więc postanowiłem go użyć jako prostą ekspiarkę. Jak widzicie, ekspiarka działa w nawet zadowalający sposób.
Potem jak wbiłem 30 poziom, stwierdziłem, że może warto spróbować zakląć moje diamentowe EQ na jakiekolwiek zaklęcie. Jako że takie chodzenie w tej i we w te jest bardzo nieefektywne, stwierdziłem, żeby wykopać miejsce pod enchanting table koło mojej ekspiarki. No i jak tylko wykopałem, zacząłem wykładać stół do zaklinania. Jeden wielki, nieskończony grind. I tak zabijałem i zabijałem i zabijałem zombiaki. Niszczyłem kolejne miecze, enchantowałem. Potem jak skończyłem enchantować moje EQ, zacząłem dodawać do niego zaklęcia, jakie potrzebowałem, oraz ściąłem trochę drzew. Zdobyte drzewa użyłem, żeby zrobić patyki, żeby je sprzedać w moim nowym trading hallu. Potem postanowiłem na dosłownie ostatnią krótką chwilę wrócić do mojej ekspiarki, aby jeszcze sobie doenchantować moje narzędzia oraz zbroję.
Uwaga, następny moment w filmie nie jest dla osób o poglądach wegańskich albo wegetariańskich. Jak już wszystko miałem przygotowane, udałem się do Netheru. Niektórych mogą dziwić bloki dirtu postawione w Netherze, ale jak już wiecie z sekcji o tym, w której mówiłem o brodawkach, byłem już w tym Netherze, wiedziałem, gdzie jest forteca, udałem się po prostu po pałeczki Blaze'a oraz po Endermany i ewentualnie coś polutować. Po krótkiej chwili byłem już w fortecy i byłem tutaj drugi raz, za pierwszym razem zginąłem. I po chwili jakimś cudem znalazłem czaszkę szkieleta. Czarnego szkieleta, co jest bardzo rzadkie. Udałem się zabijać trochę endermanów, pokonałem ich, no i zacząłem powoli wracać. Po pewnej chwili znalazłem twierdzę, lecz niestety nie mam tego nagranego. Wkopywania się wróciłem na powierzchnię po pochodnie.
Znalazłem portal room, rozprawiłem się z tymi denerwującymi myszami. No i się przygotowałem mentalnie, że zaraz będę w endzie. Byłem w endzie, to tutaj moja przygoda powinna się zakończyć. W sensie według Mojangu. Przebudowałem się powoli na główną wyspę, no i zacząłem walkę. Walka nie była wymagająca, walka z Ender Dragonem jak z Ender Dragonem. No, zniszczyłem kryształy i zacząłem atakować smoka.
Gdy dotarłem na wyspy zewnętrzne za pomocą portalu, zacząłem szukać End City, żeby zdobyć elytrę. Po chwili znalazłem End City, którego tak ciągle szukałem.
I po chwili znalazłem moją upragnioną elytrę.